Co to tu pani robi, Edyta?
A kolekcjonuję właśnie kolory, żeby mieć w piórniczku. Zrobiłam sobie nowy piórniczek, czyściutki, to jest mój stary. No, ja będę używać go. Tu mam kolory, których nie mam tutaj. Zobaczcie, jak mój piórniczek już chyba roczny wygląda. Jak nie dwa lata. Ty chyba ze dwa. No dobra, długo. I te kolory tutaj cały czas są. Ja mam to podzielone.
Nikt ich nie wziął?
Tu są... Nie. Cały czas można na nich, na nich pracować.
Serio? Udowodnij, nie wierzę. Ja jestem niedowiarkiem.
Czekaj. Muszę tutaj...
Ludzie dużo mówią, mało robią.
No, zaraz pokażemy. Zaraz pokażemy. Tutaj cały czas te kolory ja używam i aktywne są.
One są aktywne? Nie wygasłe?
Tak, te są z pigmentami, więc zobaczcie, weźmiemy może, no, może ten różowy, fuksję. I jest, cały czas jest, mogę używać, niebieski, o proszę bardzo.
A namaluj, namaluj nimi psa Goofiego.
Potem namaluję żółty, proszę bardzo, jest tutaj też. Co tutaj takiego jeszcze mamy? Jakiś pastel. Troszkę może taki delikatniusi ko-, kożuszek się zrobił, ale to jest do rozmieszania. A tutaj te kolory bez pigmentów. O, patrzcie, patrzcie, co to mamy? Czerwony, o, no i pięknie. To pewnie są P B właśnie. Tu fuksja, tu jakiś fiolet, ale malutko go, tak? Bo muszę domieszać, muszę. Po prostu tu jakaś czerwień. No proszę bardzo, no kolory cały czas są. Przygotuj-, przygotowuję się do kursu ombre i tymi będę robiła, i tymi będę robiła, i pastami będę robiła.
Bombre? Jakie? Jakie ombre? Bo, bombre? Co ty powiedziałaś?
Ombre, bombre to ty masz w głowie.
Bombre. Bomberos to ja mam w głowie. Bomberos to strażnik... To bo, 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 aż się zawiesiłem, słyszałaś?
Bomberos. To są
Prawie zarapowałem. <laughs>
strażacy, to są nie strażnicy, strażacy. A nie bombardieros?
Strażnicy ognia.
Nie pamiętam.
Bombardieros chyba. Też chyba nie wiem.
Jadłam zupę, nie kameruj mi twarzy z bliska, mogę mieć pomarańczową. <laughs>
Gdzie? Pokaż. Gdzie?
Uwielbiam pomidorową.
Pięknie.
Ty patrz, jaki mam patent, nie? Zawsze tu mam taśmę klejącą, jak coś potrzebuję. A dobra, więcej się dowiesz w kursie.
Gdybym był na twoim miejscu, to bym powiedział: walić ją! Co się stało, Edytko? Co ty tam robisz?
No bo to jest czerwony, najważniejszy kolor, a on się spiekł chyba, czy coś. Może się w samolocie coś stało i go nie idzie odkręcić.
W jaki ty sposób wymyśliłaś?
Ja będę trzymać mocno, a ty kręć.
No tego nie idzie, Edyta, przecież próbowałem. Popatrz, no nie idzie.
Jeszcze drugie takie nożyczki. Idź po nożyczki, drugie takie same.
Pudełko. Dlaczego, dlaczego tak się dzieje? Powiedz mi, mnie to wkurza.
Idź po takie same nożyczki. No dobra. Może... Po... <gasps> Odkręciłeś!
Co tak trzyma?
Tak jest!
Naklejka to była, co to tu jest? On się przechylił, ale to nic nie powinien trzymać.
Dobra, ale to działa, tak? Będę mogła zakręcić?
Umyj to w środku, Edyta. I umyj to też tu, się klei.
Pokój.
Co robisz?
Dobra, wszystko zrobię.
Dbaj o swoje produkty. Co to jest? Już to pieniędzy kosztowało sześćdziesiąt złotych chyba.
Samolot to był. Nie, pięćdziesiąt.
A ile? No to pięćdziesiąt. To jest pięćdziesiąt złotych. Patrz, jak teraz to wygląda przed klientem.
Dużo.
Dbaj o swoje czyste stanowisko. Co to jest? Trzymaj. No co do mnie kamerujesz? Przestań patrzeć. Teraz. Edyta, Edyta, jak sobie patrzę w te kadry. Jeden kadr. Drugi kadr. Trzeci z daleka. Żeby było widać, co robisz. Gdzie jest ten kadr? Tu jest. Czwarty tu z bliziutka, czyli... A, teraz akurat cofnęłaś. Piąty za ciebie, szósty na ciebie. Ja pierdziu. I mało tego, wiesz co zauważyłem?
Co?
Że roz, roz, rozwaliłaś system.
Czemu?
Bo wszyscy pytają, na jakich produktach pracujesz, na jakich produktach pracujesz. A ty, widzę, skupiłaś się na tym, żeby rozgraniczyć, żeby wejść w głąb produktów, nazwać ich konsystencję i dopiero wtedy wytłumaczyć tym ludziom, którzy nie rozumieją, że nie trzeba mieć produktów danej marki, aby zrobić dobre ombre.
Tak. Tak.
Wystarczy mieć odpowiednią gęstość albo...
Sposób na tą gęstość.
I to wystarczy? To jest wszystko takie proste?
No tak?
Pięknie. Quloo dwa zero, level dwa zero. Ja się bardzo cieszę. Ziomuś, z tego, co ty tutaj robisz. Ja jestem, powiem ci, pełen wraż... Pod, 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 aż się wygadać nie umiem.
Jesteś pod wrażeniem, dobra.
Aż mi, aż mi, a, a, jak zobaczę sobie tamten, tamtą, mogę tę rozpiskę pokazać, czy nie?
<laughs> No, absolutnie.
Nie mogę? No to zobacz, tu jest taka rozpiska, tam rękę. O, tu jest ta rozpiska, jest tu tego dużo, tu jest jeszcze więcej. Ja pierdziu, powiem ci szczerze, że... O, i są slajdy, widzę. O, no szok, Edyta, szok. Pozamiatasz tym kursem, widzę. W końcu będzie pierwszy pełen, pełen, pełną, peł, peł, pełną, dokończ za mnie.
Pełen.
No tak! Edyta, czy ty mi chcesz powiedzieć, czy ty mi chcesz powiedzieć, że ten kurs będzie zawierał siedem różnych konsystencji, jak zrobić ombre, żeby w każdym przypadku wyszło?
Ale to tylko kubeczką, a potem jeszcze...
To tylko gąbeczką, a potem pędzelkiem? A pędzelkiem też będzie?
Tak.
Ten kurs, ten kurs będzie miał trzy dni chyba.
Glutowate plus glutowate, glutowate plus rzadkie, glutowate plus kredowe, rzadkie plus rzadkie, rzadkie plus kremowe, kremowe plus kremowe i neon plus neon. Edyta, jesteś po nagraniu dwóch pierwszych zdobień ombre i co, jakie wnioski?
Ale o, sobie przypomnę, jak pierwszą robiłam. Długo i brzydko, a teraz szybko i ładnie. I tak samo mam z nagrywaniem. Kiedyś nagrywałam długo i no niezbyt dobrze mi to wychodziło. Teraz nagrywam szybko i lepiej. Nie wiem, jeszcze idealnie nie jest, ale jest o wiele lepiej. Wszystko, we wszystkim trening czyni mistrza, no nie wiem.
Czyli jednak opłaca się nagrywać vloga dla treningu, żeby w kursie potem mieć łatwiej.
Bardziej filmy dla Was na YouTubie, bo to mnie bardziej mobilizuje, bo we vlogu tam gadam byle głupoty, wiecie tam. Se łażę, tylko i sam gadam, co mi ślina na język przy, przyniesie, a w, na YouTubie muszę się tam wysilić <laughs> bardziej. Co to było?
Co to się stało, Edyta?
Nie mogę zmienić danych, muszę iść do salonu Play, bo nie mogę tego zrobić fizycznie.
No to idziemy pieszo do Polski.
Ja pierdzielę, i co teraz?
No idziemy pieszo do Polski, Edyta.
Zmienię jak będę w Polsce najwyżej. Niech na razie jest na stary, no bo nic teraz nie zrobię. Gdzie znajdę najlepszy salon? Ha! To ci żart! Mapa salonów. A może będzie?
Nie ma na Puerto, Fuerte, na Fuercie, w Puerto.
Zgorzelec najbliżej jest. Poważnie? E, nie, dziękuję.
Już widzisz, tu masz ombre porobione. Ile tych lekcji już mamy nagrane, Edyta? Ile tych lekcji będzie w końcu, bo już nie wiem.
No nie wiem, nieskończoną ilość. Cały czas wymyślam coś nowego.
Nieskończoną ilość? Bo ja tu widzę, że to masz tak wypisane. Rzadko plus rzadko. Rzadko plus rzadko.
Glutowate.
Aha, glutowate.
Zmieniłam nazwę. To jest, to jest tylko...
Przyzwoicie kryjące. Glutowate plus kryjące. Rzadkie, przyzwoicie <laughs> kryjące. Rzadko. Co? Co to? I neony też będą? Jeżeli, jeżeli jest rzadki, słabo napigmentowany, postępuj jak sobie...
No nie mam na razie... Muszę dograć.
To jest tip jakiś sprzedałem. Chodź już, idziemy do domu, przestań, jest godzina <gasps> dwudziesta pierwsza, ziomuś, za pięć. Chodź. A która jest godzina?
W Polsce.
No tak, dwudziesta pierwsza w Polsce za pięć. Filmik wlatuje za chwileczkę na YouTube'a. Chodź już, Edyta, do domu, chodź!
Au.
Proszę cię, chodź, kulka na ciebie czeka, my już na ciebie czekamy spakowani w klapkach, Edyta z plecakiem.
Nie idę już.
Proszę cię, no chodź.
Nie idę.
Przestań ten komputer. Kursantki poczekają na kurs.
No nie wiem. Dobra, idziemy.
To chodź. A co tam dzisiaj robiłaś?
O kurde, nie mamy czasu na to, żebym zaczęła wymieniać.
Smutno mi.
Czemu?
Bo nie wiem...
Dobra, idziemy.
Nie wiem co ma widz widzieć, wiedzieć.
Dużo rzeczy, których się nie mówi, Przemku. To są rzeczy takie związane z tajemnicą zawodową.
To idę, no. Chodź, Kulka, idziemy. Jakieś tajemnice tam zawodowe. Kulka, chodź, idziemy. Edyta, idziesz. Patrz, jak Kulka czeka. Chodź już, proszę cię. Edyta.
Idę. Jezu, ja się straszyłam. Dawaj psa. Ty nie umiesz.
Ciemno tutaj jest, wiesz, Edyta?
Dlaczego nie świecisz? Kurde, plaster mi odpadł.
Co ci się stało?
Plaster mi odpadł.
Ja musisz o tym opowiedzieć widzom, co się stało, Edyta. Musisz o tym opowiedzieć.
Nie.
Musisz o tym, bo to, to jest tragedia. Edyta wczoraj mi prawie zeszła. Musisz o tym opowiedzieć.
Aha, bo już wiem, czemu Przemek tak robisz, bo zapomniałam do vloga nagrywać i jeszcze nie będzie miał co zmontować. A już dzisiaj jest poniedziałek. O! Jezus, Przemek, zabiłabym się teraz.
Chyba <laughs> klapki mi urwałaś.
Przydepnęłam cię na klapka. Jedziemy do domu, jest na, u nas godzina na pięć dwudziesta. Za pięć dwudziesta, gdzie idziesz?
A nie wziąłeś śmieci?
Nie. Już się nie będę wracać. Już się nie będę wracać. Chodź, kuleczko, z tej strony tutaj, chodź.
A prosiłem, weź śmieci. Dobra, ciśniemy, tak?
No.
Za pięć.
Od razu do domu, od razu. Jedzenie mamy, kupiłeś dzisiaj rano.
Tak, trzymaj kamerę.
No.
Sok arbuzowy jest.
Przemek ostatnio...
Własnoręcznie robione.
Przez to, Przemek ostatnio zaczął szaleć z, z sokiem arbuzowym.
Daj kulkę.
Zostaw, ja ogarniam. I codziennie pijemy sok arbuzowy. To bardziej jest smutki arbuzowe. No bo razem z tym, razem z miąższem. Pyszne, pyszne.
Musimy tu wejść po jakiś stolik, bo tak stolika takiego jeszcze mi brakuje. To są fajne rzeczy. Nie blisko.
Piękne. Najbardziej mi się te lustro... A, nic widzą. Nie, a, nie widzą. Ten zegar, zobaczcie, zaraz będzie. Ten zegar tam z tyłu. Boski. Nie wiem, czy... O, trochę było widać. Nie wiem, czy było widać, ale trochę chyba było widać. Boski.
Są takie biurka, że tak?
Takie chcesz? To są do dzieci w topu. Uwaga, bo teraz widz będzie miał déjà vu.
Ty cały czas...
Przemek, czego zapomniałeś?
Ty cały czas... Kurde, głowy. Co tam kamerujesz, Edyta?
No, kameruję. Ostatnio, co, czego ostatnio Przemek zapomniał, a dzisiaj ma pe, tego plecaka zapomniałeś, a teraz czego zapomniałeś?
Ja?
Przyznaj się.
Jak kiedy to tylko zapomniałem, Edyta?
Musieliśmy się wracać, nawet to jest na vlogu. Se obejrz.
To tak.
Czego Przemek zapomniał, a bez czego w dzisiejszych czasach człowiek nie potrafi sobie wyobrazić, jak, jak żyć bez tego.
Czy Bóg mi nie podpowiada, żeby żyć bez telefonu?
Telefonu zapomniał. O, dobra, przerwa.
Na kupkę.
Co robisz, Edyta?
Okulary myję.
A co potem będziesz robiła?
Nie wiem.
A, a potem?
Wyjdę z domu. Będę miała rozmowę z moim mentorem.
A potem?
Live duszo wieczorem. No, show.
A pomiędzy?
No, przygotowywania do kursu. Kolejny raz. Kolejny dzień.
Jakoś się smucisz, widzę.
No bo dopiero wstałam, ja jestem rano inna niż w środku dnia.
<laughs> To znaczy jaka?
No, muszę się rozkręcić.
Czyli jesteś jak taka syrena, taka... Taka. Opuściło mnie. Edyta, jak się czujesz przed rozmową z mentorem? Stresujesz się? Fajnie się czujesz?
A, znowu się nie przygotowałam, tyle mam na głowie, w ogóle o tym nie myślę. O, zaraz będę musiała na szybko zrobić podsumowanie całego tygodnia. Nie wiem, czy się to uda w ogóle. Nie wiem.
Nie wiesz czy co?
Nie wiem, czy się to uda. To było wszystko, co chciałam powiedzieć.
Koniec.
Polako? I?
<laughs>
Mira, mira.
Spójrz, spójrz.
Mira. Lo muchacho polaco.
<laughs> To Polako.
Dzień dobry!
<laughs> Dzień dobry.
Zobacz, czy ja czegoś...
Co pani tutaj robi?
Chciałam cię zapytać, czy, czy czegoś nie, prze... nie ominęłam. No wypisałam sobie wszystko z sumami.
Stworzyłaś dziesięć przykazań?
dziesięć kroków złotych, dziesięć niezbędnych kroków, żeby...
dziesięć przykazań?
Tak, żeby manicure był po prostu idealny. To jest tylko napisane, potem to pokażę, jak zrobić manicure. Nie tylko na sobie, bo to takie te same kroki są też jak robimy na kimś, tak, ten manicure. Ale tu się przygotowuję do kursu manicure na sobie live, który będzie... Już chyba będzie wydany ten vlog, więc albo po ptakach, albo jeszcze jeden zrobię taki kurs live, jak ktoś jest ma chętkę. Siema, tu jest mój vlog teraz kręcony i możecie się widzowie przywitać ze, so ze sobą, <laughs> potem to zobaczycie. <laughs> Potem to zobaczycie we vlogu. Jak to jest być częścią mego vloga? Napisz. <laughs> Tak, już tutaj poleciało. Fajnie jest, fajne jest to na YouTubie, że po prostu mega, mega, mega szybko jest wszystko, yy, transmisja działa na tej zasadzie, że do was za sześć sekund doleci. Widzowie vlogu.
Pożegnaj się, bo dzisiaj już jest sobota, środa.
Jest środa? Czyli co?
Czyli...
Aha, i końcówka do vloga. No to siema, do za tydzień. <laughs> Nagrywa się?